Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Moi drodzy, ostatnio mieliśmy arty dwa razy amerykańskie i dzisiaj dla odmiany również jest artyleria amerykańska. Nie dlatego, że teraz, tak jak <laughs> mówiłem ostatnio, będę pokazywać, po prostu zarzucać was powtórkami art amerykańskich, no ale bitwa bardzo fajna i pokazuje bitwę ze względu na jej przebieg i ze względu na to, co się w niej po prostu wydarzyło, a nie ze względu na samą artylerię. Mogła to zrobić każda inna artyleria, wtedy też bym tę powtórkę wziął, ale traf chciał, że była to akurat amerykańska M53. Losowanie, jak widzimy, mamy to najlepsze, powiedzmy, dla czołgów. Dla artylerii tego typu losowanie moim zdaniem jest, jak już podkreślałem to wielokrotnie w innych odcinkach, po prostu słabe, ponieważ artyleria najwyższego tieru bije dwa tiery niżej, bo zwróćcie uwagę, są 3 dziewiątki, 5 ósemek i 7 siódemek. Jeśli tak, ten matchmaking 3, 5, 7 teraz jest. Czyli w gruncie rzeczy największą szansę mamy na trafienie czołgów od siebie albo dwa tiery, albo jeden tier niżej. Czyli bonus z expa będzie żaden. Pierwszy cel to M41 Bulldog, elegancko pocelowany i mamy pierwszy strzał fenomenalny. Naprawdę bardzo przyjemne trafienie za 975. Przypomnę, alfę tej artylerii wynosi ona 1050, więc tak naprawdę ten strzał mógł już zakończyć przygodę tego Bulldoga z tą bitwą, tylko RNG sprawiło, że jeszcze, jeszcze dano mu szansę powalczyć. Strzał Bulldoga naprawdę bardzo mocny, zostało mu 25 HP, więc nawet strzał za 1000 nie byłby czymś wyjątkowym. No ale cóż, niestety tak wyszło jak wyszło, Bulldog na razie przeżył. WZ-131 pocelowany za kamień, pestka, no raczej go nie sięgnie bezpośrednio, ale może jakiś na przykład splash i na pewno ogłuszenie. Ładny strzał, na pewno tam weszło, chociaż z drugiej strony pestka trochę zmarnowana, bo oprócz tego, że tego damage'u tam weszło, zakładam, że może 100, 200 bym nie obstawiał, to ogłuszenie nic nam nie dało, bo nikt w niego nie strzeli, bo gość jest bardzo mocno ukryty za kamieniem, więc siłą rzeczy to tak bardziej, że po prostu, żeby go chyba zdeprymować i żeby powstrzymać jego ciągłe wyjazdy za tego kamienia, żeby po prostu naszym dać chwilę wytchnienia, a to oczywiście też się liczy w artylerii, żeby po prostu Ułatwiać sojusznikom granie. Ładny strzał w bok Isa, tak jak już mówiłem, w normalnych warunkach i pewnie jeszcze będę to przez kilka tygodni przypominać, taki strzał w bok Isa zakończył pewnie by się zgarażowaniem gościa, no a tak zostało mu w sumie bardzo dużo hapeków, zabrało mu to troszkę powyżej, myślę, 1/3. No i jest ten Bulldog, on dostał, trudno powiedzieć mi ile sprawdziłem, czy przepraszam, nie Bulldog, tylko WZ. Sprawdzimy sobie po bitwie na WOT Replay, zobaczymy, ile tam faktycznie było tego damage'u. Is się wycofuje, leci pestka, niestety schował się, ale trafienie mamy za 146 i bardzo ładny splash, ogłuszenie, dzięki czemu 618 punktów tego damage'u po ogłuszeniu wpadło na nasze konto. T49 na górce, niestety ginie nam po drodze Is drugi. No i zwróćcie uwagę teraz, co się dzieje. Nasz Jagdtiger 8.8, gracz, który ma 1000 bitew na koncie, kompletnie nie wie, co się robi na 8 tierach, wyjeżdża, kiedy bitwa trwa w najlepsze, na środek mapy TD-kiem. Próba strzału w ru kończy się tym, że ogłuszamy swojego bez damage'u, ale ogłuszenie. No i w tym momencie Jagdtiger jest kompletnie porobiony. O właśnie, tak straciliśmy 8 tier premium TDK. On stwierdził, że na 1 HP to jest czołg, który warto wyjechać, nie przejmując się kompletnie tym, że jeszcze mogą TDK stać w bazie, artylerie mogą pracować, mogą lighty nas obijać z górki. No, generalnie 1 HP jest to rzecz warta mojego zainteresowania, pojadę tam i coś zrobię. Arta ogłusza STRV, ten stoi teraz na ogłuszeniu, powolutku się wycofuje, pestka leci i my poprawiamy za 338, co owocuje tym, że gościu ma to... Przepraszam, ale kocie futro. Owocuje tym, że gościu to ogłuszenie ma przedłużone i w tym momencie musi poczekać, tam chyba było 15 albo 16 sekund, kiedy to ogłuszenie mu spadnie. 6 do 7. Sytuacja wydaje się nawet stabilna. Przewaga HP przeciwnika dość spora, no ale jeszcze mamy w sumie dwie dziewiątki, przeciwnik też, także u nas spadł lajcik, u nich też spadł lajcik, więc sytuacja na razie wyrównana. Oni mają ciężkie, my mamy ciężkie. Dwa TDki, więc można założyć, że wciąż nie jest źle, można tę bitwę wyciągnąć. J Pantera druga kampi w okolicach półki, obok artylerii. Jest IS trzeci wyświecony bardzo ładnie, może teraz się go uda gdzieś na dojeździe trafić. Zwróćcie też uwagę, że nasz w ogóle bohater dzisiejszy, bo o nim nie wspomniałem, Konrad, całą bitwę rozgrywa z modem, znaczy, przepraszam, nie z modem, to już jest normalny celownik artyleryjski. Wcześniej był to Battle Assistant, teraz po prostu jest to rzecz, którą wprowadzono do gry. Bardzo ładnie po ogłuszeniu, elegancko ten damage wpadł. Całkiem sporo tych punktów uszkodzeń nam wpadło na tym się trzecim. Ładnie ogłuszony strzał bezpośredni Wisa trzeciego nie udał się, tylko 200 punktów uszkodzeń, ale tak jak mówię, ogłuszenie pomogło naszym wykorzystać po prostu szansę i tego Isa dobić. WZ myli się z Haekiem w Skorpiona. Naprawdę mało zabrakło, żeby ten Skorpion został ubity. WZ wyjeżdża, strzał w plecy tego T49 nie udaje się, ale na szczęście, zobaczcie, potrzeba było strzałów od dwóch artylerii, żeby kogo zabić. T49 zdaje się na 150 punktach HP. No, coś po prostu nie do pomyślenia, żeby Light, obok którego tak blisko spadają pestki, przeżył jeden strzał od arty i potrzebna jeszcze była interwencja drugiej arty siódmego tieru, znaczy drugiej arty, tym razem na tierze siódmym, żeby jednego Lighta porobić. T20, amerykański Magic, którego ostatnio bardzo polubiłem, zrobiłem na nim 3 marki. No, w tym momencie niestety żegna się z bitwą, bezpośredni strzał. Raczej ten Magic nie ma szans przeżyć od takiego strzału. 10 do 12 się zrobiło w międzyczasie, dwie artylerie i Onik kontra dwie artylerie STRV S1 Tygrys plus jeszcze GW Pantera i WZ-131. W tym momencie Tygrys kończy Onika i zostajemy z tylko jedną artylerią na pięciu przeciwników. Arta GW Pantera mocno zagrożona, ponieważ na jej plecy wjeżdża WZ. Konrad stara się wyciągnąć tego Tygrysa, nie widzi go, widzi w tym momencie WZ, która obierze naszą artę. Arta ogłuszona, dobita i Konrad zostaje sam na pięciu przeciwników, moi drodzy, sam na pięciu. Meda, czyli właśnie w tym momencie już na czterech, lajcik zgaszony, Tedek ciężki i dwie artylerie. Też ładną niespodziankę nam sprawił STRV, który się rozbił. Nie mam pojęcia w ogóle, gdzie on stał i raczej on, wydaje się, to była chyba jego ostatnia miejscówka w tych rejonach, ale co zrobił, jak mu się udało rozbić, że przewrócił się na plecy, tam nie ma specjalnie jakiejś większej górki, która by spowodowała nasz upadek aż tak bardzo. Więc tym bardziej się dziwię. Podjeżdżamy sobie do kapa, sprawdzamy, czy tutaj może nie ma tego tygryska. I jest, widzimy budynki, tygrys przejeżdża tuż obok nas, auto aim, skupienie chwilowe, szybki strzał, tygrys nas trafia, my jego również, elegancka wymiana, pestka za pestkę i z sytuacji sam na pięciu w ciągu dosłownie kilkunastu sekund zrobiło się sam na dwóch i sam na dwie artylerie. No, naprawdę przebieg tej bitwy robi się coraz ciekawszy. Jeszcze ta niespodzianka od STRV byłoby naprawdę trudno tego STRV porobić, a tak gościu, może zobaczymy gdzieś tam po drodze jego wrak, jak on to zrobił, którędy on spadł, się przewrócił. Nie na bok, tylko na plecy przewrócił się czołg i już z tych pleców nie miał go kto uratować. No, patrzymy dalej, obserwujemy sytuację, jak tu przebiegnie ten pojedynek. Dwie artylerie kontra jedna. Artylerie nie są w plutonie, więc trudno im będzie skoordynować swoje działania. No, ale myślę, że rozsądnie byłoby tak, gdyby Mniej więcej trzymały się obok siebie, albo przynajmniej jedna drugą osłaniała. Jedziemy wzdłuż tego pasa lotniska, ponieważ jest to mapa lotnisko. Pamiętajmy o tym, że to jest normalnie pas startowy i pas lądowania. Jest artyleria wyświecona, arta jedzie, zatrzymuje się, oddaje błyskawiczny strzał, strzela, trafia obok nas, ogłuszając, a my mimo ogłuszenia, mimo tego, że byliśmy przecież ogłuszeni, więc nasza załoga i dowódca, i celowniczy, no wszystko to wpłynęło na jakość naszego celowania. Udaje się trafić artę bezpośrednim strzałem, dobijamy gościa i na naszym liczniku przekroczono już 3000 punktów uszkodzeń. Zwróćcie też uwagę, że Konrad jeździ na racjach bojowych i na benzynce stuoktanowej, nie używa apteczki. No, w takiej sytuacji, jak była przed chwilą, apteczka byłaby wręcz, można powiedzieć, po prostu ratująca życie, ale okazuje się, że i bez apteczki można. Wyświecona artyleria, bardzo ładnie, ona nas nie widzi. To powinien być bardzo łatwy strzał, dokładnie skupione, pocelowane, leci pestka, no i zdziwienie, przelatuje bardzo blisko kadłuba tego 212A, nie trafiając go bezpośrednio, a jedynie na kilkanaście sekund ogłuszając. No, myślę, że w tym momencie Konrad mógł naprawdę pomyśleć różne rzeczy, ale żadna z nich chyba nie była przyjemna. No, tak nie trafić w artę, to byłoby naprawdę dziwne. Mając ogłuszoną załogę, udało się trafić w GW Panterę, a mając idealnie skupione na 212, pestka przeleciała tuż obok. Mały zwód artylerii, próba wyjazdu w prawo, tak naprawdę wyjechanie od środka. Zobaczymy, czy ten manewr się uda, gdzie ta artyleria w ogóle może być, gdzie ona stoi. Jest wyświecona tyłem do nas, kompletnie gość zaskoczony, skupienie, pocelowanie z takiej odległości już się nie pomyliliśmy. Moi drodzy, wykończenie artylerii i mamy 5 fragów. Przechodzimy do podsumowania. Tak jak mówiłem, jeśli ktoś poczuł się może nie tyle urażony, ile zawiedziony tym, że znowu artyleria amerykańska, tym razem nie miałem zupełnie na myśli pokazywania arty amerykańskiej. Chodziło mi li tylko i wyłącznie o sam przebieg bitwy, o to, jak ładnie się udało tę bitwę wyciągnąć sam na pięciu. Wydaje mi się, że mówiłem jakiś czas temu, że właśnie na pewno mówiłem coś o artyleriach i Kołobanowie, tylko nie pamiętam, czy to właśnie była wzmianka, że teraz będzie prościej zrobić, czy właśnie, że będzie trudniej. Wydaje mi się, że trudniej, że mówiłem o tym, że było trudniej, ponieważ arta ma teraz ten problem, że no, trudno jej się bronić przed czołgami, które mają więcej niż te 300 punktów zdrowia. Widzieliśmy dokładnie, czym się może skończyć brak, znaczy no, strzał bardzo bliski obok innej artylerii. W normalnych warunkach to powinno nawet go pewnie zespleszować i zabić. Tym razem jednak potrzebnych było więcej strzałów niż jeden, żeby jedną artę dobić. Nawet z tym lightem też było tak, że no dwie arty potrzebowały dwóch po jednym strzale, żeby jednego lighta na ogryzku HP zrobić. Także teraz Kołobanowy Z drugiej strony będą prostsze do zrobienia, ponieważ arta strzela celniej i szybciej ładuje. Więc jeśli na przykład przeciwnicy będą wyjeżdżać pojedynczo, a będą mieli mniej HP, no to w poprzedniej wersji, żeby arta 10 tieru załadowała, potrzebnych było no przeważnie ponad 40 sekund, albo w okolicach nawet 50. W tym momencie te czasy są bardziej zbliżone do 30 kilku sekund, więc realnie te kilka sekund tak naprawdę decyduje bardzo często, nawet wręcz można powiedzieć ułamki sekund w wocie decydują, dosłownie 2-3 setne sekundy potrafią decydować o tym, że ktoś przeładuje, a ktoś nie przeładuje, a co dopiero mówić o różnicy rzędu 5 sekund. No to można naprawdę zaważyć nie raz i nie dwa na losach bitwy. No ale cóż, do samej bitwy oczywiście MK, Kołobanow i to, z czym się bardzo nie zgadzam, czyli tylko odznaczenie dla artylerii za ubicie innych artylerii. Nie, arta nie może zdobyć medalu Pascucciego ani medalu innego związanego z artami. Jedynie jest ta wstążka nazwana za ostrzał przeciwartyleryjski. Dla mnie jest to niesprawiedliwe. Przy okazji też dlatego, że ta wstążka nie ma swojego lepszego odpowiednika, bo tak jak na przykład Pascucci ma lepszy odpowiednik za ubicie większej liczby art, a na końcu mamy medal Burdy, tak za ostrzał artyleryjski, choćbyśmy na przykład w starej wersji WOTA zniszczyli jedną artą 5 art, to jak dostaniemy medal, czyli to odznaczenie, a nie medal Burdy. Więc z tym się bardzo nie zgadzam i jako osoba z artyleriami związana uważam, że jest to po prostu niesprawiedliwe w stosunku do artylerii. Rzućmy jeszcze okiem na strzał w WZ za tym kamieniem. Okazuje się, że strzał wbrew pozorom był bardzo mocny, bo aż za 357, więc okazuje się, warto go było jednak oddać. Pomyliłem się, wydawało mi się, że ten splash będzie mniej istotny, jakby mniej HP-ków zabierze, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że potem splash w T49 zabrał mu jakieś chyba 50 czy 60 punktów zdrowia, więc na tym tle strzał w WZ okazuje się być naprawdę bardzo potężny. Liczba punktów uszkodzeń 3787 okazuje się nie być pierwszą i nawet nie być drugą na mapie, ponieważ pierwszy damage zrobił Jagdpanther, drugi T49 u przeciwnika. Wydaje mi się, że to jest, jeszcze tylko się upewnię, ten T49, a nie, to jest inny, bo od nas dostał bardzo mocną bułę, który to był? A, M41 to on dostał. Myślałem, że to ten i on tak na takim ogryzku taki wyciąg zrobił. Nie, to jednak był inny gracz, to był ten tutaj. U nas, jak widzimy, AMX M445 0 damage'u i wspomniany przeze mnie Jagdtiger 8.8 nie oddał ani jednego strzału i tyle go widzieli. Ósmotierowy czołg premium w rękach gracza, który nie ma pojęcia o grze na wysokich tierach, przeważnie właśnie tak kończy.
U przeciwnika UDES 3300 i artyleria 2400, więc widzimy, że ogólnie w tej bitwie artylerie całkiem ładnie postrzelały. 14 strzałów oddanych, 5 trafień z dystansu 300 plus 2 800, czyli jak widzimy z dystansu mniejszego wyszło nam tego damage'u około 900. Jeśli dobrze liczę, to chyba 947. Jeden wróg wyświecony, 10 uszkodzonych, 5 zniszczonych. I teraz mamy tak, podział. Asysta, czyli uszkodzenia po na przykład zerwaniu gąsienic 618, a asysta po ogłuszeniu 839. 8 czołgów ogłuszonych, dekap wynosi 27 punktów nam się uzbierało, przejechane 2 km, trochę ponad, no i zarobek brutto 51 700, po odjęciu kosztów amunicji prawie 13,5 tysiąca na minusie, no ale exp bardzo przyjemny, bazowy 1182, z premką 1773, a że była to pierwsza bitwa danego dnia, to nam wyszło 3546. Także moi drodzy, to tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!